Stałeś się, tak jak powiedziałeś tutaj dzisiaj, królem alkoholu, ale także i nieformalnym przynajmniej królem polskiego crowdinvestingu i crowdfundingu.
Właściwie jak się wejdzie do sklepu alkoholowego w Polsce, jakiegokolwiek, nie ma szansy nie spotkać tam produktu przeze mnie wprowadzonego na rynek. Ten udział własnego jakby biznesu od strony finansowania i sprzedaży, a także marketingu, to będzie trzydziesto, może czterystoprocentowy. Doprowadziliśmy tę firmę do bycia liderem w zakresie produkcji wielkości obrotu w Polsce, która jest i była trzecim największym rynkiem alkoholowym świata.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejny odcinek serii o inwestowaniu i Misja Inwestycja. Tomasz Nietubyć dzisiaj naszym gościem, gwiazda inwestowania polskiego, o czym nie wszyscy wiedzą, a często ja spotykam się ze zdziwieniem, kiedy, kiedy mówię o Januszu Palikocie i kiedy słucham o Januszu Palikocie, większość osób kojarzy jednak z polityką.
Jeszcze?
Jeszcze ciągle też witam Cię serdecznie, Janusz.
Za mało piją, za mało piją.
<laughs> Witam Cię serdecznie. Bardzo miło, że zgodziłeś się tutaj udzielić nam wywiadu, mm. także w kontekście właśnie inwestowania, bo inwestowanie i rozwój spółek to jest Twoja domena. Możesz coś o tym więcej powiedzieć i trochę się pochwalić?
Tak, jasne, no powiem tylko, że teraz mamy dwadzieścia kilka spółek, co też jest samo w sobie liczbą niemałą, bo jak wszyscy kojarzą to albo, nie wiem, z Tenczyńską Okowitą, albo z manufakturą, czyli browarem Tenczynek, ale jak się tak wejdzie w, w środek tego procesu, to jest i Tenczynek bezalkoholowy, i Tenczynek dystrybucja, i Tenczynek świeży, i tak dalej, i tak dalej. Tych spółek jest w sumie właśnie ponad dwadzieścia, które dzisiaj są jakoś współzarządzane przeze mnie. Natomiast zaczęło się to dosyć dawno temu, bo w gruncie rzeczy jestem, można powiedzieć, królem alkoholu. No, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku powstała firma Ambra, która do dzisiaj jest spółką będącą liderem rynku win w Polsce, producentem takich produktów jak Dorato, Chin Chin, Piccolo czy Fresco. To jeszcze produkty, które powstały, kiedy ja byłem prezesem Ambry przez trzynaście lat. I spółka jest notowana na giełdzie. Tam ja ją wprowadziłem na giełdę na początku lat dwutysięcznych. I jest bardzo dobrze ocenianą i lubianą przez inwestorów, bo sukcesywnie wypłaca dywidendę na poziomie tam sześć do siedmiu procent bez względu na okoliczności. To jest taka stabilna po prostu bardzo spółka i cały czas utrzymująca bardzo wysoką pozycję lidera, największego producenta win musujących w Polsce, największego dostawcy wina na rynek w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Potem,
A byłeś nie tylko jej twórcą, nie tylko prezesem, ale także twórcą sukcesów jej produktów. Trochę mógłbyś ich wymienić?
no właśnie, tak. No właśnie, do, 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 do tej pory no, takie Piccolo to też jakby <laughs> w pewnym sensie się tego nie widzi, bo to jakiś tam szampan dla dzieci, czy wino musujące dla dzieci. No to jest kobyła, bo to jest kilka milionów butelek i z marżą na jednej butelce w granicach tam, powiedzmy, dokładnie w tej chwili nie znam oczywiście kalkulacji, ale tak Pamiętając jeszcze wtedy tę kalkulację i dzisiejsze ceny, to tam między pięć a sześć złotych to oni mają na butelce. To jak przy milionowych sprzedażach, to to są po prostu dziesiątki milionów marży, które generuje ten jeden produkt.
Sprzedaże.
No, Fresco też można powiedzieć, że można przejść jakby obojętnie wobec tego produktu. To jest największe wino stołowe w Polsce. Sprzedaż roczna jest ponad trzy i pół miliona też. Marża trochę mniejsza niż na tym szampanie dla dzieci, no ale to też jest niesamowity, niesamowity produkt. Właściwie jak się wejdzie do sklepu alkoholowego w Polsce, jakiegokolwiek, nie ma szansy nie spotkać tam produktu przeze mnie wprowadzonego na rynek. To nie tylko produkty Ambry, czy tam Centrum Wina, jeszcze takiej spółki córki Ambry, którą trochę później założyliśmy, ale przede wszystkim także Polmosu Lublin, który był na, na No to, to był niesamowity sukces, myśmy kupili tą spółkę za szesnaście milionów złotych, a sprzedaliśmy za sto osiemdziesiąt milionów złotych po kilku latach.
No właśnie, bo to drugi, to drugi duży sukces.
I z Polmosu, który był bankrutem, miał ujemne kapitały własne, ujemną marżę operacyjną, no po prostu to było, to było, to było strasznie trudnej sytuacji przedsiębiorstwo. Doprowadziliśmy tą firmę do bycia liderem w zakresie produkcji wielkości obrotu w Polsce, która jest i była trzecim największym rynkiem alkoholowym świata. No takie marki jak Żołądkowa Gorzka to pewnie się nie znajdzie w Polsce człowieka, który <laughs> pił, nie, a pił, nie próbował, jeśli chyba, że w ogóle jest abstynentem i w ogóle nie sięga po alkohol.
Nie próbował.
No bo to jest rzeczywiście taki inicjacyjny alkohol, znaczy ludzie wchodzą często w konsumpcję alkoholu przez markę Żołądkowa Gorzka. Lubelska cytrynówka, no to taki drugi przykład, ale też no, wielka rewolucja, którą niektórzy krytykują, ale była to innowacja niesamowita produktowa, to wprowadzenie tych małych formatów, tych setek i małpek tak zwanych, no to przecież to kompletnie zmieniło rynek alkoholu w Polsce, bo udział tych małych form dzisiaj, no to jest kilkadziesiąt procent, trzydzieści procent całego rynku, więc to jest po prostu niesamowita innowacja.
<laughs> Małpek tak
No i to w ogóle przejście z wódek kolorowych, czyli z żołądkowej gorzkiej o smaku takiego amaretto, pomarańczowej, kolorowej właśnie na wódkę czystą, Żołądkowa Gorzka Deluxe, to myśmy pierwsi zrobili wtedy z Markiem Malinowskim. On był zastępcą do spraw sprzedaży, a potem no, zrobili wszyscy. I Żubrówka powstała biała, i, i Krupnik powstał biały, i prawda, Soplica powstała biała. Wszyscy powtórzyli ten sam manewr, co też było niesamowite, bo w zasadzie wcześniej jak ktoś coś takiego robił, Finlandia, Absolut, Smirnoff czy coś, to były najpierw wódki czyste, które się potem pojawiały jako warianty, czyli wódki smakowe, cytrynowe czy inne. Natomiast takie przejście z silnej marki kolorowej wódki do, do czystej, no to była też po prostu taka, no niby dzisiaj się wydaje to proste, a wtedy to było tabu po prostu.
kolorowej do...
To wtedy nikt tak nie myślał, że trzeba tak zrobić. No, no dzisiaj mamy kolejną taką grupę spółek i znów mamy tutaj, trzeba powiedzieć, bardzo duży sukces marketingowo-sprzedażowy.
Bo po pierwsze, no wódka wybuchowa i piwo buh, no, można powiedzieć, stworzyliśmy pewną kategorię i zawłaszczyliśmy ją. Wczoraj gadałem nawet o tym właśnie z Markiem Malinowskim, który nas odwiedził w Tenczynku i on mówi, słuchaj, to jest niesamowite, bo teraz ktokolwiek będzie chciał wejść w ten typ, w ten segment rynku, tych wódek z dodatkiem suszu konopnego czy innych pochodnych rzeczy, to zawsze będzie już miał no, szansę na dziesięć do piętnastu procent tego segmentu, nie więcej, bo jest tak mocno zidentyfikowany kształt, nazwa buh jest jakby przejęta, że to jakby trochę jak Adidas dla butów sportowych, czy tam, nie wiem, Xero dla drukarek, prawda?
Mhm.
No to są takie rzeczy, które po prostu, że nagle jedno, jeden brand nazywa całą kategorię. Tak się stało trochę z tym buchem. Teraz wódka wyjebongo to jest oczywiście młodszy produkt, dopiero parę miesięcy na rynku, no ale to jest hit. No wczoraj żeśmy zaczęli sprzedaż Myjebongo w Żabce, czyli piwa na bazie, można powiedzieć, wódki wybuchowej, wódki wyjebongo. I pierwszym dniu jest po prostu jakiś kosmos sprzedażowy. To jest sześć tysięcy butelek, to jest naprawdę po prostu bardzo dobry wynik w tym, a jeszcze nie było żadnej reklamy, po prostu tylko wstawiony produkt.
Aha. Czyli tworzysz od dwudziestu ponad lat no, nowe produkty i nowe kategorie mhm. i masz sukcesy w związku z tym w inwestowaniu. Czyli jaka jest twoje, jaka jest Twoja inwestycja w te spółki? To znaczy, co, co Ty tak naprawdę poza tworzeniem, poza tworzeniem marek i nowych produktów w nich robisz? Jak to wygląda?
No, przede wszystkim to jest oczywiście właśnie ten marketing, czyli wymyślanie jakby produktów emocjonalnych, które jakby dla... Oczywiście to się zmieniało w latach dziewięćdziesiątych, co innego było dla społeczeństwa emocjonalne, co, in, co innego było jakby nośne społecznie. I to trzeba zawsze jakoś co, co tam parę lat odświeżyć. To będzie za, za dziesięć dwadzieścia lat też coś innego niż dzisiaj. Ale to jest takie wymyślanie takich trafiających jakby w nowe potrzeby konsumentów w danym sektorze oczekiwania. To to jest jakaś taka intuicja, trochę oczywiście badań, wiedzy, no lata doświadczenia, ale w gruncie rzeczy to jest jakaś intuicja, to jest otwierająca to, to wszystko. Potem jest organizowanie zespołu ludzi, bo ja nie, ja nie zarządzam żadną firmą sam, zawsze jest tam kilka wybitnych osób, tak było i w Ambrze, i w Polmosie, i tak jest dzisiaj w tych spółkach, którymi wspólnie zarządzamy. To są zawsze ludzie, którzy mają bardzo szeroką możliwość działania. Ja się sprawy, mimo że jestem tak jakby kreatywny w marketingu, to ja w takie codzienne zarządzanie później egzekucją tych różnych...
Mocno się włączasz.
Tak, jestem zaangażowany, ale pozwalam tym ludziom po prostu też zrobić, no... Ja, czy jestem ciekaw, co oni mają do powiedzenia, co oni, co oni przynoszą z rynku. To nie jest tak, że ja się nie liczę z ich zdaniem. To jest właśnie taka współpraca, aktywna, ale współpraca. No, y, produkcja, czy też, prawda, finanse, czy, czy, czy inne aspekty działalności. Nie, nie wszędzie jeszcze jest idealnie u nas, ale tam są też ludzie, którzy mają ogromny potencjał. Jestem pewien, że tak jak z ludźmi z zarządu Ambry czy Polmosu, wszyscy ci, którzy dzisiaj są z nami w tym zespole, oni będą mieli po prostu bardzo silną pozycję zawodową po tych kilku latach współpracy. Więc my będziemy firmę rozwijali, będziemy wchodzili do Stanów Zjednoczonych, do innych, na inne rynki, tam wszędzie będziemy eksportowali ludzi, którzy tutaj po prostu przechodzą pewną ścieżkę rozwoju.
Czyli inwestujesz czas, doświadczenie, swoje kreatywne pomysły i swój, swoją markę osobistą, to na pewno, mhm. A czy swoje pieniądze własne inwestujesz również?
Też ja, ja, ja bardzo często na przykład jestem gwarantem różnego rodzaju pieniędzy, które dostają te spółki. Oczywiście my, te, my też pieniądze zbieramy. Ja uważam, że w ogóle najdroższe są własne pieniądze. I im, im bardziej można pożyczyć te pieniądze, od których odsetki są, jak wiadomo, kosztem uzyskania przychodów i ja nie muszę zapłacić podatku dochodowego, żeby mieć to jako swoje pieniądze.
Mhm.
To zawsze jest lepiej wziąć dług niż własne pieniądze, ale oczywiście się nie da w Polsce i na świecie zupełnie bez własnych pieniędzy robić, to, to wiemy, że jakiś kapitał jest niezbędny, no i bardzo wtedy jest potrzebna na tym początku, kiedy jeszcze dla banków nie jest się bankowalnym, dla inwestorów prywatnych jeszcze nie jest pewne, czy to się uda, czy to się nie uda. Bardzo ważna jest ta gwarancja osobista. Ona w pewnym sensie jest tyle samo warta, co pieniądze. Po prostu pozwala zacząć i ściągać, ale my tutaj też, no, trzeba powiedzieć, żeśmy do, do, stali się jakimś rodzajem też no, no, tutaj liderów zbiórek crowdfundingowych, bo w ciągu tych dwóch lat z kawałkiem zrobiliśmy pięć zbiórek w różnych spółkach i z pełną kwotą dostępną w tym, w tamtym czasie.
Jasne. No właśnie, czyli własne pieniądze, pieniądze inwestorów i ogólnie zarządzanie pieniędzmi. Stałeś się, tak jak powiedziałeś tutaj dzisiaj, królem alkoholu, ale także i nieformalnym przynajmniej królem polskiego crowdinvestingu i crowdfundingu.
No.
Możesz coś o tym powiedzieć więcej?
Tak, ludzie tak rzeczywiście mówią o tym, bo tak, no mamy przynajmniej siedem tysięcy inwestorów, jeśli nie więcej, bo to jeszcze tokeny, beczki, prawda, i tak dalej. Gdyby to wszystko policzyć, to to jest trochę nawet jeszcze więcej. Ale z tych zbiórek crowdfundingowych, no to jest ponad siedem tysięcy osób, które u nas zainwestowały. No to jest bardzo ciekawy model. To jest nie tylko model zdobywania pieniędzy, chociaż też i te pieniądze były nam niezbędne, żeby kupić alembiki w Tenczyńskiej Okowicie, żeby kupić urządzenie do dealkoholizacji jakościowej piwa w tenczynek bezalkoholowy i tak dalej, i tak dalej, dla różnych przedsięwzięć o charakterze takich technologicznych inwestycji.
Jasne.
Natomiast ci ludzie też są, można powiedzieć, taką metaforą z rynku twórców energii. Oni są prosumentami, czyli oni nie tylko inwestują właśnie w, na, w nasze akcje, ale potem też kupują nasze produkty, reklamują je, przekazują je na Facebooku.
Jasne.
Więc to jest taki rodzaj...
Czyli crowdfunding jako inwestowanie w społeczność?
No i to jest też taki bardzo silny, można powiedzieć, oddział marketingowy. Tym bardziej, że dzisiaj, kiedy się tak radykalnie zmienił świat reklamy, taką, taką rolę odgrywają media społecznościowe. Można powiedzieć, że w zasadzie od sierpnia zeszłego roku nakłady na reklamę, jakby efektywność reklamy w internecie jest większa niż w mediach tradycyjnych. No to teraz jeżeli masz siedem tysięcy osób, które mają konto na Facebooku, Instagramie i gdzieś indziej, i te siedem tysięcy osób Nawet jeżeli nie codziennie, raz w tygodniu zamieści coś z naszymi produktami, no to przecież gdyby chcieli za to zapłacić, no to są jakieś miliony złotych, które trzeba byłoby dzisiaj wydać na, na taki marketing sieciowy. Co więcej, on jest prawdziwszy, bo on w pewnym sensie nie jest marketingiem. On wypływa z przekonania tych ludzi, że to jest dobre, że tym się cieszą. To pokazuje, że to jest bardzo takie no, prawdziwe.
Czy budowanie wartości firmy przez jej społeczność, ale także budowanie wartości dla inwestorów, jak rozumiem.
No oczywiście, bo wprowadzamy teraz manufakturę, czy można powiedzieć spółkę matkę tej naszej głównej grupy spółek produkujących alkohol na rynek publiczny. Robimy emisję publiczną akcji już całkiem niedługo. W związku z tym po jakimś czasie, kiedy to zostanie już oczywiście zakończone i są wszystkie zgody i wprowadzone na rynek i tak dalej, na giełdę, to wówczas też będą ci inwestorzy, którzy są w tych spółkach zależnych, córkach, tam wnuczkach i tak dalej, będą mieli od nas ofertę rentowną zamiany tych akcji, które kupili właśnie w ramach crowdfundingu w różnych naszych spółkach, na akcje spółki matki, czyli manufaktury, notowane na giełdzie, no i które będą mogli w każdej chwili, nie od razu, bo tam jakieś będą też okresy przejściowe, ale będą mogli po pewnym czasie, do, w dowolnym momencie swojego życia zbyć z dużym zarobkiem, więc to też pokazuje, że to jest też moim zdaniem ważne bardzo dla tego rynku crowdfundingowego, że myśmy nie tylko jako pierwsi w tej grupie wypłacili dywidendę za pierwszy rok działalności Tenczyńskiej Okowity, mało to mało, ale jednak, a dwa, teraz wprowadzamy,
Zbyć. Małą to znaczy kilkuset tysięczną.
no tak, <laughs> ponad pięćset tysięcy. No, ja, ja wiem, ale to oczywiście nie, nie wiadomo, że to jest wciąż tak, jak się podzieli na te na dwa tysiące ludzi, czy ile ich było w tych lat tysiąc z czymś uprawnionych do tej pierwszej dywidendy, bo, bo oni byli akcjonariuszami na, na tej pierwszej, w tej pierwszej zbiórce. No ale to tak czy inaczej, to, to nie były jakieś kwoty nie wiadomo jakie, ale jednak były. Natomiast teraz, kiedy wszyscy oni dostaną za jakiś czas, ale już niedługo, ofertę zamiany tego na akcje i na tym też zarobią, to mamy jakby uzyskany taki efekt dla całego środowiska, że to się może udać.
Okej.
To, to, to moim zdaniem, gdyby się udało w ogóle zrobić jakiś tutaj standard taki i nie byłoby wpadek też po stronie innych podmiotów, które robią tego typu zbiórki, to mógłby powstać naprawdę alternatywny dla systemu bankowego system finansowania, trochę wzorowany na siedemnastym, osiemnastym wieku, jak były pierwsze wyprawy tam do Indii po towar, to ludzie się zrzucali na zasadzie weksli, które dostawali od tego, kto organizował wyprawę.
Mhm.
On za to kupował te przyprawy, przywoził je do Europy, sprzedawał zyskiem i dzielił się z tymi ludźmi.
Czyli taki powrót do korzeni bardzo mocny.
No właśnie, więc mi się wydaje, że tutaj jest taka niesamowita siła i nawet teraz ta najnowsza nowa, nasza zbiórka, która jakby wychodzi poza ten crowdfunding kapitałowy, tylko jest takim crowdfundingiem dłużnym, czyli crowdlendingiem, no to ta, ta, ta zbiórka jest jeszcze ważniejsza, dlatego że w przypadku no, zbiórki na kapitał to ludzie liczą się przede wszystkim z tym, że owszem, może ryzyko jest większe, bo to nie, nie są spółki jeszcze w momencie zbiórki notowane na giełdzie i tak dalej, tak często młode, startujące, więc one jeszcze nie dają takiej gwarancji, ale za to zysk będzie bardzo duży, no bo w takich spółkach jak się uda, to wzrost wartości jest istotny. Natomiast tutaj jest no, oprocentowanie dobre, powyżej tam, prawda, inflacji, ale to, to jest inny rząd oczekiwanych zwrotów niż w przypadku.
Zwrotów. To powiedz coś więcej o tym dzisiaj, bo jeżeli bo akurat mówisz o tym, że teraz to jest, no to jest dobry moment, żeby pokazać, ok, no to dzisiaj co można zrobić?
No więc my przede wszystkim my to nazywamy, chronimy Twoje pieniądze przed inflacją, <laughs> prawda?
<laughs> Okej.
Znaczy jak mamy butelkę wódki i powiedzmy dziesięć procent byśmy z niej wylali, czyli tyle, ile wynosi inflacja według ostatniego raportu.
No nawet więcej za ostatnie miesiące, trochę ponad dziesięć procent
No, no, no właśnie, to, to znaczy, że jakby inflacja wypiła dziesięć procent z butelki wódki każdego <laughs> konsumenta i my chce, chcemy powiedzieć coś takiego, dajemy Ci ochronę polegającą na tym, że Ci ta inflacja nie wypije tej wódki, bo u nas masz wskaźnik ten C P I, czyli ten wskaźnik no, oficjalny stopy inflacji plus jakieś oprocentowanie, które zależy od tam wielkości kwoty, prawda, czasu i tak dalej.
stopy inflacji.
Ale no, pieniądze są ochronione przed inflacją i się na tym zarabia. No, porównując to z innymi instrumentami finansowymi, to jest po prostu fajna oferta. E, oczywiście za...
Czyli mogę zarobić ki- nieduże kilkanaście procent i na ile czasu?
No to jest, my tam dyskutowaliśmy głównie o perspektywie rocznej mhm. tych, tych pożyczek, ale to zobaczymy, bo to jest pierwsza taka seria, którą teraz robimy, kończymy ją w piątek, że tak powiem. Potem się zastanowimy, bo jest dość, co mnie zaskoczyło przy tej zbiórce i co jest bardzo ciekawe i też jest właśnie szalenie, wymaga przemyślenia, to tak w stosunku do poprzednich zbiórek jest mniej inwestorów, a są znacznie większe kwoty jednorazowych wpłat.
Mhm.
Czyli tak jakby pojawił się w międzyczasie, w ciągu tych...
Mogę więcej zaryzykować, a jednocześnie mniej osób jest do tego chętnych? Może to kwestia niezrozumienia jeszcze oferty.
No, przede wszystkim to jest po raz pierwszy coś takiego. Jak, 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 no właśnie, jak był crowdfunding, no to już po pierwsze myśmy byli jednym z pierwszych, ale nie pierwszymi, to raz, a dwa, no od tamtego czasu minęły dwa lata, ludzie się już nauczyli tego crowdfundingu.
Okej. Czyli znowu przecierasz szlaki.
Prawda? Natomiast tu jest coś zupełnie nowego, trzeba jakoś inaczej na to spojrzeć. Też jest, no, jest, sytuacja jest też dosyć skomplikowana, mamy wojnę na Ukrainie i szereg innych okoliczności, więc to mi się wydaje jest, jest czynnik, który też ma jakiś tam, może nie taki fundamentalny, ale ma wpływ na całą, na całą akcję. Natomiast no, ja się cieszę z tego, że ponieważ kwoty są znacznie większe niż w poprzednich zbiórkach, to ta, to, to co zbieramy, jest po prostu imponującą wartością.
Okej, super. No to w takim razie Janusz Palikot jako nie tylko król polskiego crowdfundingu, ale w ogóle crowdinvestingu w Polsce, tak, w różnych obszarach. Rozumiem, że to będzie taka idea fix, która, za którą będziesz podążał przez najbliższe miesiące i lata.
To ja chcę to powtarzać. Mam nadzieję, że uda się też to zrobić na innych rynkach, nie tylko na rynku polskim za jakiś czas, a może amerykański właśnie.
To ma taką trochę znamiona takiej rebelii, bo w sumie jakby jeżeli by to się udało, no to znaczy, że firma firmy, a może i jakby całe grupy obszary gospodarcze mogą się trochę uniezależnić od instytucji finansowych, czy dobrze rozumiem?
No jasne, bo zobacz, co się stanie, jak ci ludzie naprawdę dostaną te pieniądze z powrotem. Tak jak ci z Tenczyńskiej Okowity dostali tą pierwszą dywidendę. I jak my naprawdę teraz pozwolimy wymienić akcje na akcje manufaktury. Bo teraz to wciąż jeszcze są pewne deklaracje, oczywiście poparte wynikami, dobrymi, sukcesem rynkowym i tak dalej. To są wciąż deklaracje, ale za chwilę, poza tam Tenczyńską Okowitą, która dostała tą dywidendę, inni też zobaczą, że razem ze mną, razem z nami zrobili po prostu dobry interes. To otworzy niesamowite możliwości za mniej więcej rok czasu, ale po prostu niewyobrażalne.
Jasne.
Że zebranie wtedy setek milionów w różnych funduszach inwestycyjnych czy w różnych innych formach, które są dopuszczalne, a są właśnie poza systemem bankowym w tym sensie, no to będzie po prostu łatwe, proste i, i, i oczywiste. To nam da szansę, żeby zrealizować takie wielkie moje marzenie, które jest jakby głównie organizującym teraz moją aktywność, a mianowicie, żeby te produkty, które teraz robimy, były dostępne w każdym sklepie, w cudzysłowie oczywiście, bo w każdym się da, w każdym państwie, w każdym kontynencie świata. To po prostu firma globalna.
Firma globalna.
Zrobienie firmy globalnej i zrobienie jej na bazie inwestorów i, i rozproszonych i kapitału społecznego z tym związanego, no kurczę, to jest po prostu zmiana taka społeczna.
Na bazie inwestorów rozproszonych, tak? Okej, czyli dzisiaj kluczem jest to, żeby jak najwięcej osób się do tego przyłączyło, tak, żeby przekonać jak najwięcej osób, że to ma, że to ma sens, bo też jest, z tego co widziałem, to jest limit.
Tak.
dwadzieścia tysięcy złotych, tak?
Bo no, wprowadziliśmy taki limit, bo nie chcieliśmy jakby konkurować, że tak powiem, z instytucjami, które zajmują się tymi dużymi pożyczkami, prawda, czy tam dużymi innymi tam papierami dłużnymi, czy jakimiś innymi instrumentami finansowymi.
Czyli rzeczywiście ilość, nie wielkość inwestycji, ilość inwestorów.
Tak, to jest kluczowe, bo dlatego, że to tworzy, tak jak powiedziałem, tą sieć, która jest też jakby kupuje nasze produkty. My budujemy własne sklepy. W tej chwili mamy dwadzieścia kilka w procesie jakby tworzenia i jak się popatrzy na to od tej strony, że będziemy za chwilę mieli sto własnych sklepów, a może i więcej, za chwilę, czyli za rok, prawda? I będzie, mamy kilka tysięcy, a będziemy mieli kilkanaście tysięcy inwestorów, którzy są też konsumentami, no to to powoduje, że my stajemy się trochę jakby samowystarczalni, to przesadzam oczywiście, bo się nie da bez sieci handlowych i tak dalej, ale ma, ten udział własnego jakby biznesu od strony finansowania i sprzedaży, a także marketingu, no będzie trzydziesto, może czterdziestoprocentowy.
Czyli de facto <clears throat> jak, naj, jak największa społeczność po to, żeby Janusz Palikot inwestuje w społeczność, tak? Tak naprawdę.
Tak jest.
Taka jest Twoja filozofia inwestowania.
I zobacz, zobacz, te beczki czy tokeny, które żeśmy mało tu mówili, to jest, można powiedzieć, najbardziej wyrafinowany z tych wszystkich instrumentów sposób społecznego finansowania działalności. Bo ludzie kupują tokeny, żeby za trzy lata odebrać pół litra whisky, którą my w tych beczkach dla nich przez te trzy lata zrobimy. Albo kupują beczkę z tą samą nadzieją, że my jako wiarygodni technologicznie i tak dalej doprowadzimy do tego, że to będzie wartościowy alkohol trzy lata później. Teraz szykujemy jeszcze taki w ogóle ogólnoświatowy wielki program tokenizacji, więc to wszystko są bardzo rozwinięte instrumenty właśnie których istotą jest pewien rodzaj no właśnie społecznej sieci, tak bym to nazwał, społecznej więzi.
Okej, a co do swoim inwestorom, tej sieci właśnie i tak dalej byś opowiedział, jeśli mógłbyś, w co prywatnie inwestuje Janusz Palikot? Jak ma już jakieś środki, które nie wkłada do swoich firm, to w co inwestuje?
Teraz jest taki okres, rzeczywiście wkładam prawie wszystko. No ja, ja mam kilka ładnych nieruchomości, to zawsze mi jakoś takie od, odrestaurowanie starego budynku i jakby uratowanie go, to była jakaś też sprawa, która mi zawsze towarzyszyła. Mam w sumie w skali całego tego jedenaście takich y, historycznych budynków o, o niemałej wartości, które nie wszystkie, które rewitalizowałem, to też jest proces wieloletni, prawda?
Rewitalizowałeś, tak?
I też jest dosyć skomplikowany, też jest w gruncie rzeczy społeczny, bo to dyskusja z konserwatorami, ze wszystkimi i tak dalej. Druga rzecz to są książki i dzieła sztuki. Ja mam bardzo dużą bibliotekę, no, kilkanaście tysięcy książek. Też jestem współwydawcą w jednym z wydawnictw książ- książek takich ważnych dla humanistyki. To nie są może przebojami, ale one jakby dla inteligencji humanistycznej stanowią taką bazę książek, które trzeba przeczytać.
A to są inwestycje na, skierowane na pomnażanie majątku?
Nie, nie, to oczywiście te nieruchomości w ciągu tam, nie wiem, mój dom w Lublinie kupiłem w dziewięćdziesiątym szóstym roku, no to oczywiście on wtedy za niego zapłaciłem czterysta pięćdziesiąt tysięcy. <laughs> To wiadomo, że dzisiaj ta stopa zwrotu jest po prostu gigantyczna, ale to nie był cel y, y, sam w sobie, to po prostu kupiłem, bo chciałem.
Sam w sobie. A te dzieła sztuki, czy jakieś takie rzeczy, to...
Dzieła sztuki też, oczywiście jak się kupuje sztukę współczesną, ja trochę mam takich ulubionych artystów, Mikołaj Grupie, Olga Mokrzycka i tam parę innych osób. Andrzej Strumiłło, już niestety nie żyjący, ale taki, mimo że był starszy pan, wieczny awangardzista.
A poznałem nad Czarną Hańczą.
No właśnie tak. No to są wszystko ludzie, którzy po prostu, których dzieła sztuki będą oczywiście rosły, ale oni też robią po prostu piękne rzeczy. I one w domu no, jakoś dają taki sens jeszcze inny życia. Więc książki, obiekty, dzieła sztuki, nieruchomości.
To jeżeli inwestujesz w społeczność i jesteś pewnym liderem tej społeczności, to jakby takie pytanie jakbym zadał, ok, to dla indywidualnej osoby, która w tej społeczności funkcjonuje, ale także funkcjonuje w inwestowaniu własnym. Jakbyś powiedział, co jest sukcesem, w, znaczy co jest kluczem do sukcesu w inwestowaniu pieniędzy, tak?
No, przede wszystkim trzeba wymyśleć realną potrzebę, czyli coś, co naprawdę jest autentyczną czy zmianą, czy innowacją, czy po prostu odkryciem jakiegoś zasłoniętego sensu dla konsumenta. Po co ja to mam robić, prawda? Teraz zauważyłem, na lotniskach bardzo się rozwinęła taka ciekawa rzecz, że są firmy, które odbierają od ciebie samochód, który pożyczyłeś do jeżdżenia i go doprowadzają na parking, żebyś nie musiał jechać na parking, tam oddawać i potem jeszcze przechodzić z bagażami do, na, na ten.
Mhm.
Czyli jest firma, która no, obserwuje człowiek, że tysiące ludzi codziennie ma ta, jest jakaś, jest jakaś potrzeba i on to ją znalazł i zrobił z tego biznes.
Jakaś potrzeba, znalezienie potrzeby, okej.
Jeżeli na przykład ja w moim rodzinnym Lublinie mieszkało bardzo wielu wybitnych ludzi, przedstawicieli także kultury żydowskiej. Jest, tam są codziennie jakieś wycieczki. Nie ma w ogóle takiego produktu, Miejsca, gdzie mieszkali słynni ci ludzie. Z innej parafii. Karol Wojtyła, polski papież, wykładał przez dwadzieścia lat na K U L-u. Też gdzieś bywał, gdzieś pił kawę, gdzieś się spotykał, gdzieś spacerował. Dla ludzi, którzy są wierzący, opowieść o tych miejscach, po których on przyszedł, czyli taka historia opowiedziana przez osobę i przez jej ulubione miejsca, wiele pieniędzy nie trzeba, tylko trochę poszukać w bibliotece danych i zaproponować kilka produktów, które tak jak w Krakowie na przykład to jest lista Schindlera, prawda, był robiony film, tam gdzie kręciły te akcje, to ktoś zrobił z tego produkt. Wozi ludzi do tych miejsc, gdzie tam stał.
Dobrze rozumiem, że rekomendujesz inwestycje w rzeczy, które spełniają realną wartość dla jakiejś grupy konsumentów, tak? I w to wchodzisz.
Tak, podałem specjalnie przykłady takie <clears throat> proste, żeby to było jasne, o co chodzi, bo w, oczywiście na rynku finansowym, czy jakkolwiek innym marketingowym też jest, są tego typu potrzeby, prawda? I też trzeba umieć jakby zobaczyć, co jest faktyczną potrzebą.
Czyli nie tylko stopa zwrotu i zysk, ale przede wszystkim, tak?
Realna potrzeba. Bo wiesz, jakbyś nie zrobił reklamę, kiedyś Marek Janicki, szef, szef wieloletni y, jednej z największych agencji reklamy w Polsce, powiedział, i w Polsce i na świecie, to firma światowa, powiedział mi coś takiego, jak mu zadałem takie pytanie, też niestety już nie żyje, co jest istotą dobrego marketingu? I on powiedział właściwie to, w co ja też wierzę, mianowicie dobry produkt. Produkt musi być dobry w tym sensie, że klienci naprawdę go potrzebują. Jeżeli to masz, to wszystko resztę się zgadza. Oczywiście dalej reklama jest potrzebna, bo produkt jest nieznany, trzeba go rozpowszechnić, trzeba go dystrybuować i tak dalej. Ale to musi być istota sprawy, że naprawdę to jest potrzebne.
Rozumiem. Jako że musimy kończyć na dzisiaj, dziękuję Ci bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie także Państwu, którzy oglądali dzisiaj. Mam nadzieję, że o inwestowaniu z Januszem Palikotem było dzisiaj naprawdę ciekawie. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję. Dzięki. Cześć.